Serwus. Ze względu na politykę YouTube postanowiłem nie wstawiać tutaj tego filmu. Zamiast tego zapraszam do obejrzenia go w pełnej formie na moim fanpage'u na Facebooku. Link znajdziecie w przypiętym komentarzu. Uważam, że to jeden z najważniejszych filmów, jakie do tej pory nagrałem, więc gorąco zachęcam do obejrzenia. Jeżeli i Ty uznasz go za wartościowy, mam nadzieję, że wrócisz tutaj, zostawisz lajka i, o ile jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybujesz kanał. Do zobaczenia na moim fanpage'u. Organizm dziecka nie jest głupi. Jeżeli ma określony apetyt, to widocznie takie ma zapotrzebowanie. Podczas wzrostu potrzebuje białka, tłuszczów, kalorii. Proces utraty masy ciała wymaga deficytu kalorycznego, czyli pozbawienia dziecka tego, co jest mu potrzebne. Jeżeli te osoby naprawdę będą musiały schudnąć, na litość mocy mają na to czas. Mogą spokojnie zrzucić tych kilka zbędnych kilogramów mając dwadzieścia lat, jeżeli nadal będą miały taką potrzebę. A najprawdopodobniej nie będą miały, bo w miarę wzrostu rozkład tkanki tłuszczowej znacznie się zmieni, sylwetka będzie wyglądać zupełnie inaczej.